Hej, hej moi drodzy, witam was w trzecim już odcinku naszego wyzwania. I tak jak widzicie lub nie już, za dużo się nie zmieniło w domu naszej simki i już wam pokazuję. Te pieniądze, które mieliśmy, się okazały niewielkim sukcesem. Dodaliśmy sobie tutaj firaneczki w pokoju, powiększyłam lekko pokój o jedną kratkę i włożyłam tutaj biurko. Zmieniłam biurko na takie, nie wiem, czy wam pokazywałam ostatnio, jak kupiłam, wydaje mi się, że tak. Oraz krzesełko też zmieniłam. Dodałam kwiatka i zmieniła się najbardziej kuchnia. Mamy nowe ściany, bo tamte mi strasznie nie pasowały, były takie nieestetyczne, nieprzytulne. Mamy nową... O, mamy mikrofalę, o tak to się nazywa. Zmieniłam trochę koncept tego. Dodałam sobie dwa krzesełka do wyspy, kosz, firaneczki i alarm. W sumie to tyle, co się zmieniło w naszym domu. Wymieniłam także lampy te dwie, bo mi się nie podobały. Tutaj zrobimy podstawowe rzeczy, czyli posprzedajemy sobie nasze rzeczy.
No.
Tak jak widzicie, wybraliśmy się na plażę, bo dzisiaj mamy zamiar kogoś sobie może w końcu zapoznać. Zaprzyjaźnimy się z tą babeczką na razie.
Oh, Halito.
Zapytamy jej o termin, bo ma taki brzuszek. Chciałabym powiedzieć, że chciałabym, żeby wbił się ten kolejny poziom, żeby zobaczyć, czy tutaj mogę robić te figle przez komputer.
Poplar Frizun. Web. Fricka Frib. Freen. Ha!
Mam wrażenie, że muszę po prostu lepszy poziom.
<laughs> Maline Quimba Reginu.
Nie mam pojęcia.
Doyum.
Twierdzi, że jesteś mistrzem zbrodni. O nie, jest zażenowana.
Ribix Shirsha.
Sztuczka z ręcznym.
Nibisu. Loina.
O nie, nie udało nam się.
Ooh. Hinaya.
To my dostaliśmy.
Pachelja.
Melisa może teraz wymieniać się z innymi swoimi teoriami spiskowymi. Może także używać komputera do wysyłania łańcuszków pocztowych albo korzystać z obserwatorium do podglądania sąsiadów.
Yithruya Vobe. Xanahoy. Pippin Belifa. Ah, Makosa.
Mówiłam.
Shirsha.
Melisa może być dla innych partnerką zbrodni.
No. Doba.
Więc dzisiaj spełnimy też te nasze fajne aspiracje.
Magorish in Narva. Himze.
Naprawdę chciałabym znaleźć tutaj jakąś syrenę, syrena, kogoś takiego. Możemy sprawdzić pułapkę na ryby. To byśmy musieli do... Jest! Zbudka z jedzeniem. Zamów jedzenie. Misa tropikalnych warzyw, bo to jest pewnie wega. Dobra, wiecie co możemy robić? Możemy sobie pouprawiać snorkeling. Nie wiem, czy to tak się czyta. Czy on wygląda, jakby chciał być naszym przyszłym mężem? Co on tu ma? Jakieś kwiatki. Robimy poszukiwanie męża i w dzisiejszym odcinku, naprawdę. Ona stwierdziła, że dalej będzie robiła to coś, a nie jej szło się z nim przywitać. Przenosimy się na tą drugą plażę. Może tutaj znajdziemy kogoś innego, ciekawego. Tu ktoś jest, jakiś facet. Co też na nosie. Chodź, przyjadę pytanie.
Malik.
Sure.
Pempo Peluche. Ushakapur.
Wiecie co, bo ja nie chciałabym robić jakby osoby dla niej specjalnie.
Skiba Yamoob. <laughs>
Chciałabym znaleźć jako sima, bo zazwyczaj robię tak, że robię osoby nowe, żeby były mężami moich simek.
Ah. On a wobs.
A tutaj spróbujmy może coś innego.
Wubba hey, Bellafoya. Sichin. Alpha Ness.
Ale czy on jest w ogóle przystojny?
Alpha Ness. Swepsu Flow. Silma Roy.
Porozmawiaj z nim o jakichś różnych rzeczach.
Yo Suebo, you
Ah.
Pochwal szczerze.
Norb?
Snibara Watanini.
Wychwalaj zalety wegetarianizmu.
Hana Kletz.
Karenzi.
Oh, <laughs> Athena.
Plotkuj.
Ha! Gorba.
Oh, <laughs> Mobsy.
Pochwal wygląd. Zobaczymy, może mu się tam i coś uda. Przechwalaj się majątkiem, którego nie masz.
Wubba hey, Bellafoya. Sichin.
Moanaya.
Spodobało mu się. To może spróbujmy jeszcze coś.
Nurabu.
Spytamy, czy jest w związku może.
Oopla. Hmm.
Mm-hmm.
Muji.
Harnorwo Kra.
Flirtuj.
Flurbe. Shilo Panive. Shalbo. Michi.
Wiecie, co bym chciała, czy nie? <laughs> Zdjęcie.
<laughs> Varnoi. Buna. <laughs>
Jestem w związku, czy nie?
Oh.
Jest singlem.
Sul sul.
Ubuena. Oh, Kissoy Fleezo.
Wyznaj zauroczenie mu.
Ha!
Może to poleci od razu.
Benumi. Subao Gaunim.
Flirt. Flirtuj.
Yadavek.
Carzini Saquinario.
Pinkuya Slekim. Oh, Conchibo Lava.
<laughs> Camus Dwabe. Sagalafib Siklusta.
Wymień się numerami.
Pwimp Saquinario.
Ooh, Vimpa Zagu.
Oh. Uh-uh.
Spytaj go o romantyczne zainteresowanie. Nie podobało mu się? <gasps> Nie podobało mu się!
Zelish.
Wymigaj się zręcznie.
<laughs> Apala Chaba.
To po pierwsze, a po drugie złośliwe.
Peldo Davishi.
Sztuczka z ręcznym brzęczykiem.
Bepete Pelka.
Mhm.
<laughs> Shuna.
Whoa.
Patrzcie.
Yep.
<laughs> Podobało mu się.
Yanaya.
Przeproś go przy okazji za to, że byłaś taka niemiła.
Bolito. Ho ho.
Oh. <laughs>
Czekajcie, ludzie. Może coś jest syreną. Ona tu stoi, one tu pływają, Danuta, Tange, tu ktoś płynie jeszcze. May Presot. O, to się przeniosło nagle na tą plażę. Śledzi mnie chyba. Ale ma brzuch. Jezu, ile ty masz tam dzieciaków? A może tym Knoxem z naszej pracy by nam się coś udało? Co o tym myślicie? Knox, on nie wygląda zbyt zachęcająco chyba. Tu biegnie jakiś chłop też. Ty, a może taki Alvaro? Fajnie wygląda, ma jakieś tatuaże. Ej, jest takiego Alvaro? Chodź, zabawne powitanie.
Jak idzie pewnie do nas.
Huh? Kwambu.
Oh.
Spodobało mu się nasze zabawne powitanie.
Ah.
Ah.
Rozmawiaj o zainteresowaniu.
Oh, Balimf.
Hizoeza Jose.
Kupanibohekekia. Dlaczego oni się tak nazywają dziwnie?
Huh.
Ah.
Ja nie wiem, nie rozumiem.
Anna.
Rozmawiaj o miejscowych łowiskach.
Husao?
Guas.
Pochwal jego
Pilpin.
Uh-huh.
wygląd, że bardzo ci się podoba.
Lanzaya.
<laughs> Wibasu.
Kankuya.
Autoironiczny dowcip.
Rubin Yikla.
Flozit? No.
Przepraszam, zapytaj o zawód.
Baffin. <laughs> Fibachi. Yafaspar. Narshkol. <laughs>
O Boże, mam nadzieję, że go nie uraziłam.
Oh. Oh.
Narzekaj na życie uczuciowe, że masz taki brak.
Dabishi Sleckum.
Pochwal szczerze.
Doba Harfin.
Oh, <laughs> Vadish.
Entuzjazmuj się wampirami. Poproś o próbkę DNA.
Zombo.
Może nam się przyda w pracy.
Moon. Zorpal. Taki Boo.
Oh.
Zachwalaj swój wegetarianizm.
Ugh. Blish.
Watuni.
Zapytaj go, jak minął dzień.
Lepsico.
Rinshub. Quetzal Plus.
Może pobudujcie razem rzeźbę z piasku?
Oh, Ufa Taru.
Huh.
Kurde, tu jest za wysoko, żeby was oglądać.
Arpinoy.
Neeb.
Oh. Dromus?
Gibbs?
Orabay! Barik Sonoy!
Ah. Ah.
Nie chciał nam dać DNA.
Zuds!
Jak to?
Oh, Sarpava.
Parsagop Rabe?
O, będziecie budować razem rzeźbę z piasku. Ale fajnie. <laughs> Nie mogę z tej jej niebieskich włosów na nogach i rękach. Poproś go o wspólne spędzenie czasu.
Oh.
Ale rekina zbudowaliście.
Illin. Gorba.
Oh, <laughs> Vadish.
Teoretyzuj na temat kosmitów.
Bonsha.
Oh, Batessa.
Rinshub. Shisha Tab.
Okaż Knox nas zaprosi na
Derishi. Frolis Yaba. Huh.
Oh.
festiwal miłości. Może my pójdziemy, ale pójdziemy z tym chłopem. Żeby nie było, że to randka.
Tusu, Tari.
Przepraszam, ale zamknęłam sobie usta, nie wiem, czy to słyszycie. Zabieramy ukupać, bo spędziliśmy już z nim czas. Nie możemy go teraz tak wystawić chamsko. Jesteśmy. Co tu brałaś? Zimno ci chyba, co?
Mibs.
Oh.
Dobra. Znam cię skądś, ale nie wiem, kim ty jesteś. Bjorn. Chyba byłam u niego w klubie. Tu jest jakiś taki, jakaś gwiazda. Dobrze, mogę zmienić trochę. Dzięki, że się nade mną zlitowałeś. Stwierdzili, że możesz spędzić czasu. Rozmawiaj na temat ekologicznego życia.
Huh.
Ugalampa. Boya.
Knox, ty nie jesteś chyba w
Yabara Watanini.
Tana Klets.
naszym typie. Nasze...
Oh.
Ej, gdzie wy tu uciekasz?
Nurkska Shararg. Brainum Dubma.
Chciałabym się zapoznać z nim.
Yamal.
Przyjazne powitanie. Kim ty jesteś w ogóle?
Shippy Sheflin.
Bako Young. No okej.
Sul Sul.
I z nim bym też chciała. Z nim zrobimy flirciarskie doznanie. Zobaczymy, jak nam wyjdzie. Macie takie same koszule miętowe.
Dernoy.
Może też poprawić humor innym simom. Udawaj, że co?
Domsabuna. Arbs. Aga Aga.
Co to było? Udawaj, że cię uderzono.
Shinoi. Ansh Ladazoy.
Uderzył ją. Co to było?
Run Janky Hab.
To było to, że udawaj, że cię uderzono? Dziwne. <gasps> Rośliny! Zbierz cały plon, chodź tu. Zobaczymy, może mamy tu jakieś fajne nowe rośliny. Do naszego ogródka. Coś nowego mamy. Róże, no ale to nam się przyda w naszym ogródku. A może takiego weźmiemy co i ramen. Spróbujemy się z nim przyjaźnie przywitać. Fajny jest chyba, nie? A, trochę staro wygląda, chyba jest dorosły.
New Borfta.
Chyba nie umie jeść tego ramenu. Spodobał mi się? Żartuj o nawiązaniu romansu. Rozmawiaj o zainteresowaniach.
Oh, lemon.
Zapytaj go o zawód. Zapytaj, jak minął dzień.
Exenoy Zons? Wasusa.
Pochwal jego wygląd. Myślę, że wolimy Ukupa Niampano?
Oh.
Czy raczej tego ciemnoskórego? O nie!
Estana.
Ona jest w małżeństwie z tą laską, co tu siedziała. O kurde! To na pewno wolimy Ukupa Panianio. Ogarniam podstawowe potrzeby naszej Melisy i zaraz coś zrobimy. Ona pójdzie spać i z rana pokażę wam, co zrobimy. Myślę, że nadszedł czas na kupienie syrenich wodorostów. Też tak myślicie? Ja też tak myślę. Zrobimy to oczywiście już sobie ładnie z rana. Zobaczymy, czy staniemy się syreną. A teraz niech idzie spać. Widzimy się rano. Teraz spróbujemy zrobić ten łańcuszek, wyślemy i zobaczymy, czy to nam się zaliczy, bo wysyłamy do tej babeczki, to nie lubimy jej. Jest! Po co wysyłasz mi ten łańcuszek pocztowy? Teraz będę mieć pecha przez następne 6 lat. Jeśli w ciągu 24 godzin nie przyślę go kolejnym 50 osobom. Idziemy w międzyczasie zająć się ogródkiem i zaraz sobie zjemy wodorosty. Nie lubisz ogrodnictwa, co ty gadasz? Zjedz to.
I co? W miarę myślenia o rafie koralowej i słonej wodzie, Melisa odczuwa coraz silniejszą potrzebę wejścia do dużego zbiornika wodnego. Czy powinna się jej poddać? Co to znaczy, będziemy się tak przemieniać powoli w syrenę? Myślicie? Ja w sumie nigdy nie byłam syreną ani nic takiego, więc nie wiem. Zrobimy sobie jeszcze jedną rzecz właśnie, to znaczy wyślemy jeszcze jeden łańcuszek pocztowy do Aleksandra. Dlaczego nie? Jest, osiągnięty etap. Hej. A, no i to to samo, co wcześniej. Spłataj 10 plikusów i osiągnij 6. poziom złośliwości. Spróbuję sobie pływać rekreacyjnie i co dostaliśmy? Dostaliśmy kolejne. Coś się stanie. <gasps> Jesteśmy syreną! Zobaczcie! Ale jaki ona ma ogon. Mogę zmienić jej kolor? Mam nadzieję. Wow! A, mam nadzieję, że mogę zmienić. Ona ma kiece. Syrena. Wezwij burzę z piorunami, wezwij ulewę, wezwij czyste niebo. Czy coś tutaj mamy? No, tu nawodnienie zamiast prysznica. Nie wiem, czy to się zmieniło wcześniej, czy dopiero teraz jak weszliśmy do wody, ale fajnie! No to rybka. Melisa przejawiła cechy syreny. Ciekawe, czy teraz będzie łowić ryby, to nie ma jakieś złe nastrojniki, czy coś? Dobra, idziemy do kasa, zmienić sobie jej ficik, bo nie chcemy tak wyglądać, to na pewno nie.
Batista Walake.
Wow, tu mamy ten syreni ogon, nam się świetla ładnie. I teraz tak, postać Simki syreny. <laughs> Co? Postać syreny Simki. Mamy taki, a mogę zmienić mu kolor? Mam nadzieję. Ej, możemy dodawać jej tatuaże normalnie? Zawsze tak można było. Ja cię kręcę, ale fajne. Dobra, ale szukamy oczywiście miętowego. Dobra, zrobię to i zaraz do was wrócę. Jest jej pierwszy strój, gdzie ma taki syrenkowy. Dajcie znać, czy wam się podoba, gdy ta góra jest taka jasna. W sumie stwierdziłam, że czemu nie. Taki damy. I natomiast drugi to jest z tym stanikiem, co dałam jej też do pływania w którymś stroju. Dobra, bardzo się cieszę, że mamy w końcu syrenę. Szczerze myślałam, że to będzie wyglądało trochę inaczej, jakieś takie, wiecie, gdzie przemiany i w ogóle ona po prostu sobie weszła do wody i nagle jak ogon. On chce iść z nami na pchli targ, ale ja myślę, że my go zaprosimy na wspólne <laughs> łowienie ryb do nas. Zobaczymy, czy możemy jeszcze łowić ryby, jak jesteśmy w ogóle syreną. To niech sobie trochę. Już przyszedłeś? Jak szybko! Co to będzie znaczyło? Sprawdźmy. I czemu ona nie przestaje nic tam robić i w ogóle ma mnie w dupie? Nic się nie stało? I ona ma go w dupie, tak naprawdę. Dobra, idzie do niej. Do niego. Poplotkujcie sobie, co tam u niego słychać.
<laughs> Floopy.
Żartujcie sobie. Zachęcaj do biegania nago. To jest psikus, co? Dał buziaka temu numerowi.
Naba Bonsa.
Fajnie. No i sobie poszedł.
Chodź, parę innego sima. Nie idź sobie do... W ogóle butów nie. On idzie... Ej, ja usunęłam tego Aha, u facetów jeszcze nie usunęłam tego moda. No i poszedł biegać nago. Tyle z naszego podrywu dzisiejszego. Koniec. Jest. Melisa może teraz nękać innych simów cuchnącą chmurką. Melisa może także zatykać odpływy w umywalkach i wannach. Dobra, zobaczcie, nasz nagi gościu do nas powraca. No, ubrał się. Co to było? Ona wydała dźwięk? Jak delfin. Chodź, poplotkujesz sobie z nim. Zaproponuj mu szalony plan. Zdradź mu sekret. Czy my go w ogóle poznaliśmy tyle, żeby znać jego
Snibara Watanini.
Oh, Prita.
wszystkie cechy? Chciałabym wiedzieć.
Karenzi.
Wasanex. Felna.
Huh.
No nie, nie zamykaj go żadnej cechy.
Susu.
To jest po prostu porażka. Cyk jest jakimś
Bifala Linop.
niefajnym gościem.
Finoi For.
Ale on ma dziwny nos.
Kuya.
Jeśli że nie miał taki nos, ja nie chcę takiego nosa.
Hakyoin Limla. Kibaya.
Chcę jej nosek.
Finib Nikba.
Boże, on jest straszny.
Neebs. Alcha.
Skooma.
Oh, Bouchard.
Teraz dopiero zobaczyłam.
Clark.
Yeah, Nibs.
Zobaczcie, jak on strasznie wygląda.
Nibsy.
Wadisa.
Badesh.
Był zły.
Benor.
Patrzcie, co się dzieje.
Fishanoi Exing.
No i sztos. Pocałowali się po raz pierwszy. Okej, my sobie jeszcze podróżujemy na forach. On sobie poszedł od nas po pierwszym pocałunku, stwierdził, idę do domu. Chcę tylko zapytać, czy to jest Nancy Langer, to osoba bliższego... A? Ty się pytasz o takie rzeczy? Przed chwilą... Nie radzę. Przegraliśmy już tyle czasu, że chyba starczy nam odcinka na dzisiaj i myślę, że tym akcentem, jak nasza Melisa troluje na forach, będę się z wami powoli żegnać. I zaraz najprawdopodobniej będę nagrała zaraz drugi odcinek, więc do zobaczenia w kolejnym.
Ha! Sam So.
Mam nadzieję, że ten Wam się podobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie zostawić. No i do zobaczenia.
Aha.
Pa, pa!